Moi drodzy, jak na pewno wiecie, zostały ostatnie dni sezonu. A nowy sezon prawdopodobnie oznacza, że Deadpool zniknie z gry, no bo takie dostaliśmy powiadomienia, że to ostatni czas, żeby odblokować Deadpoola, więc zgaduję, że i statek, że i jacht Deadpoola zniknie za kilka dni. Więc to był ostatni czas, żeby zrobić po raz kolejny 100 widzów na Deadpoola, na jacht Deadpoola, no i ten pierwszy i ostatni raz odwiedzić go na jachcie i zobaczyć, jak zareaguje, widząc 100 osób. Na początku miały być dwie gierki, jednak finalnie wyszły trzy gierki i każda z nich była o stówkę, tak jak obiecałem, więc dzisiaj 300 zł rozdam widzom, a i wam. W poprzednim odcinku obiecałem, że rozdam stówkę za to, że nie było ostatnio i wygrała ten komentarz o to, więc proszę tutaj napisać do mnie, tak jak trzeba, zaprosić do znajomych. Dzisiaj również wieczorem event, na który nie mogę się już doczekać, jestem ciekaw, co się wydarzy. Jak zawsze jutro z rana pojawi się z tego odcinek, a słyszałem, że przed eventem i nowym sezonem warto wpisać kod iManoyek, który mnie wesprze twórcę. Nie pytajcie dlaczego, po prostu wpiszcie i spróbujcie. Warto też na pewno stawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem na kanale, bo są darmowe, a jak wiecie, darmowe rzeczy, najlepsze rzeczy. No i warto wbić na mojego Discorda, bo to właśnie stamtąd ludzie byli brani. Pajace Manojka, link oczywiście w opisie. Ja powiem wam szczerze, nie spodziewałem się, że na jachcie mogą być takie dymy, ale zobaczycie, jak wielkie one były. Ja już nie przedłużam, lećmy na jacht. Moi drodzy, 100 osób na Deadpoola. Takie rzeczy to tylko w snach się działy. O nie! Najgorszy lot! Nie będę miał żadnej broni. Tutaj jest skrzynka, prawda? O jest, ale jedyne co zabrałem to potki! Ratunku! Jezus, ile tu jest ludzi, to jest naprawdę tragedia. Już zabrał ktoś helikopter. Jako że jacht niedługo usuną, postanowiłem, że to będzie wręcz idealne miejsce, 22 HP. Nie no, ja naprawdę potrzebuję wziąć motorówkę i wylecieć stąd jak najszybciej. Ta gra będzie ultra, ultra szybka. Mam nadzieję, że nie za dużo osób będzie oszukiwało. O nie, ktoś do mnie przyszedł. O nie, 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 zostaw, zostaw, zostaw. Dobra, zostawił mnie, całe szczęście. Oddam mu tą motorówkę, wypiję sobie potki. To będzie ultra szybkie, bo raz nie jesteśmy w strefie, a dwa to jest chyba, nie wiem, najmniejsza miejscówa, jaka kiedykolwiek w ogóle istniała w grze. Hejka, hejka, jakbyś mnie tutaj... Może zostawił anonimowy w spokoju? Nie no, początek był naprawdę ultra chaotyczny. Strefa całkowicie nie siadła, ponieważ to jest pierwsza strefa, która już teraz będzie nas biła, więc ten mecz będzie trwał, nie wiem, prawdopodobnie z 2 minuty. Tak strzelam, ale tutaj już prawie nie ma tego jachtu. Jest wszystko rozwalone, zostało 24 osoby. A wydaje mi się, że dzisiaj jednak będziemy musieli zrobić 3 mecze <laughs> zamiast dwóch, bo no, myślałem, że wiecie, jak na Szarku mecze trwały z 15 minut, 20, to był taki rekord i max. No ale tutaj to te mecze faktycznie będą trwały prawdopodobnie z 5 minut. I ja sam już nie wiem, jak to wszystko mam komentować i jaki jest najlepszy sposób na to. Kolegę pokonała strefa zaraz przed tym, jak otworzył safe, więc pan Dartox miał dobry safe tutaj, ale zobaczcie, tutaj cały czas ktoś ten safe podjeżdża, już tylko 8 osób, a ten mecz trwa naprawdę z 3 minuty. Tutaj oczywiście największy problem jest tej strefy, że akurat tak szybko się zamknęła, ale... Jezus! Dobra, dość mocno się uspokoiło. Teraz Banan ma dość sporo skrzynek do otwarcia, niestety nie było tu praktycznie żadnego leczenia, więc jeżeli nie znajdzie czegoś szybko, to prawdopodobnie będzie musiał się pogodzić z porażką. Ktoś na górze jeszcze jest. Ogólnie tutaj mi się też wydają bardzo dobre te, wiecie, bronie Deadpoola, bo one leczą. No właśnie, SzparaX, ej! I Szpara nie ma leczenia, ale ma potki, już tylko dwie osoby zostały. Ej, to będą musiały być 3 mecze. I wiemy, że nikt ważny nie oszukał, bo wszyscy są tutaj. Słyszymy cały czas pana w pudełku. No i SzparaX, moi drodzy, wygrywa pierwszy rekordowo szybki mecz. Nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, tutaj dla potwierdzenia chciałem tylko zobaczyć, czy SzparaX na pewno wylądował tutaj, no ale gdzie indziej mógłby, skoro wszyscy tutaj i tak polecieli i faktycznie wylądował na jachcie i wygrał na jachcie z 4 killami, więc zaprośmy Szparaksa. To były niezłe dymy tam, co?
No, ale nie spodziewałem się, że taka strefa będzie. Od razu był jacht zakryty.
Ja też nie i ten mecz to był chyba rekord czasowy, więc SzparaX. Jak było mówione, wygrywasz 100 zł PaySafeCarda i oczywiście możesz kogoś pozdrowić albo polecić swój kanał, Instagrama, cokolwiek. Masz coś do polecenia, pozdrowienia?
No to pozdrawiam mamę, tatę, siostrę, Abu. No i mam kanał SzparaX 439.
Dobrze, SzparaX, więc będą pozdrowienia, będzie kanał w opisie, jak mi wyślesz potem w Discordzie. No i gratuluję 100 zł i życzę powodzenia w kolejnych, bo jeszcze dwa mecze, jak się okazuje, zrobimy, więc powodzonka. Moi drodzy, drugi raz 100 osób leci tylko i wyłącznie na jacht. Ja jeszcze poleciałem tylko i wyłącznie w ścianę, ale tutaj po raz kolejny tragiczny lot w moim wykonaniu. No i tutaj albo spałujemy tego pana, który da nam shotguna być może, ale chyba jednak to tak łatwo nie wyjdzie i pan RK Kroselko będzie naszym tutaj graczem, którego będziemy obserwować, którego obserwowaliśmy, ponieważ teraz strefa jest już na jachcie, więc to oznacza, że troszeczkę więcej akcji zobaczymy. Może nie więcej, ale na pewno dłuższą akcję. Tam ktoś zostawił Skara. O, już nie. O, już! Czemu ten Skar się teleportuje? Co tu się dzieje? Naprawdę, tu są takie lagi przez to, ile tu jest osób, jak mała to jest strefa, ale zobaczcie, kwadrat naprawdę trafia. O, no właśnie, czemu nie strzelasz? Kwadrat! Bardzo ładnie, nie? Tutaj się wszyscy eliminują w przeciągu sekundy, jest tak głośno. Tutaj ktoś się zabudował. O Jezu, co ty robisz, kwadrat? Czemu w taki sposób? Kormax, jak on to się stało? Co, on już nie miał naboi, czy co? Że wbił... <laughs> Tu nawet nie można się przyzwyczaić do żadnego z graczy, bo oni tak szybko odchodzą. Śpieszmy się kochać ludzi na jachcie, bo tak szybko odchodzą. Patrzcie, ile tam jest osób na dole. Każdy próbuje coś dla siebie.
zyskać? Coś mi się wydaje, że jeszcze chwila i tak naprawdę z tego jachtu to zostanie sam spód, tak jak widzimy tam na lupie? Nie, chyba nie. Deadpool! Okej, boss dojechał do no tego to się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. W sumie fajne by było, gdybyśmy kazali wszystkim też się przebrać za Deadpoola. <laughs> To by na pewno spowodowało niezłe zamieszanie, ale Nazyk tutaj spowodował, że zostało 20 osób. Tak czy siak, ten mecz już teraz trwa jakieś dwa razy tyle, co mecz poprzedni. Tutaj akurat wydaje mi się, że bronie Deadpoola są przydatne. Jak zazwyczaj są to jedne z najgorszych broni, nie oszukujmy się. Tutaj to, że mogą leczyć, będzie pomagało, no bo jednak tutaj leczenia nie ma za dużo, <laughs> ale tutaj się dzieją dymy. Bierz kartę, shotgun, ojejku, huh. Decyzja pójścia po kartę była dość odważna i prawie przypłacił ją życiem na ale jednak żyje i kartę ma. 13 osób. Nie wiem, czy on kampi, czy nie. Tam po prostu ktoś po prostu sobie awczy. Są bandaże, jest launchpad, nie ma jachtu. Ej! Faktycznie zniszczyli praktycznie cały jacht. Ale zobaczcie, to jest dokładnie to, co mówię. Tylko spód jachtu został i oczywiście safe. Ale tutaj motorówka będzie dojeżdżała kolegę. Czy on się będzie chciał odwdzięczyć? Oj tak, bardzo ładne strzały z pana tutaj Skara i tak naprawdę zostało 6 osób. Kampią ludzie tutaj, patrzcie, w taki dziwny sposób. A wow, z wyspy ktoś NASA próbuje pokonać. Zostało już tylko i wyłącznie 6 osób, a nie do końca widzę, gdzie te osoby mogą się kampić. Dwie z tego, co widziałem, są na wyspie, bo tam za kamieniem jeden kampi z kilofem. No i tutaj kolega jeszcze kampi z tym. Nas nie ma już broni, znaczy nie ma już budulca. Tutaj dojechał kolegę. Proszę nas! Ojejku, nas tyle przetrwał. Piterek. Piterek ma dostęp do sejfu. Nie wiem, czy to nie byłoby mądre wziąć tą kartę i iść do sejfu. Brzmi to całkiem logicznie, ale nie. On ma chyba inny plan na to. Ludzie są jeszcze na wyspie. Widzimy tam dwójkę i właśnie ktoś z wyspy dojeżdża pana Piterka. Ogólnie wyspy planowałem nie dodawać do możliwości, ale uznałem, że to jest naprawdę tak mała miejscówka, że jednak wyspa będzie dość logiczna. Jeszcze 3 osoby, dwie poza Piterkiem. Ja chyba słyszę helikopter? Tam zdecydowanie być nie można było, więc osoba, nawet jeżeli wygra z tego helikoptera, no to będzie zdyskwalifikowana, ale gdzie jest trzecia osoba? To najbardziej mnie zastanawia, czy tutaj jednak Piterek wygrał, czy jednak jest ktoś jeszcze. I patrzcie, on nawet pokonał tego typa z helikoptera. Bardzo dobrze, Piterek. Szanuję takie zachowanie. No i jest! Był tutaj typo!
Perox! To był ten typ, który siedział cały czas za kamieniem na wyspie z kilofem. Nie wiem, jak to się stało, ale Perox kampiąc wygrał. Zobaczmy, czy był uczciwy i zaprośmy go do lobby. Ej, w sumie muszę cofnąć swoje słowa, bo Quake prawdopodobnie był cały czas po prostu nad jachtem i to tak mega wysoko, na maksymalnej wysokości, dlatego go niezbyt słyszeliśmy, więc cofam swoje oskarżenia. Chyba nie oszukiwał. Perox również wylądował na jachcie, kampił przez cały początek w krzaku, żeby potem kampić całą grę za kamieniem i żeby w końcu zdobyć swojego ostatniego killa w momencie, kiedy los tego chciał. Więc moi drodzy, Perox wygrywa drugą grę, ja zapraszam go do siebie i zobaczymy, jaka była jego taktyka. Więc moi drodzy, Perox chyba nie ma mikrofonu, więc się z nim nie skontaktujemy, ale na pewno na Discordzie wszystko wyjaśnimy i wygrywa 100 zł, a jeżeli będzie miał coś do polecenia, zostaniecie w opisie. Dzięki Perox, powodzenia w kolejnej gierce. Moi drodzy, trzeci raz 100 osób tylko i wyłącznie na jacht Deadpoola i w tym momencie ja już nawet nie wiem sam, gdzie powinienem lecieć, więc chyba po prostu rozwalimy tutaj to, co trzeba i może tym razem jakąś broń nam się uda zdobyć, ale nie, bo Daniel tutaj postanowił nas dojechać z kilofa. No i tyle było tak naprawdę z naszego trzeciego meczu, ostatniego w sumie bonusowego, którego miało nie być, ale tak wam się ta seria podoba i ja się tak super przy niej bawię, że mówię, dobra, niech będzie jeszcze trzecia okazja dla moich kochanych widzów, aby wygrać 100 zł, ponieważ ten mecz również o 100 zł jest. No i już 75 osób, nauczeni już troszeczkę w poprzednich grach, jak wielkie dymy tutaj są, myślę, bierz tego minigana. Dobrze. O, Daniel tutaj nakrył kogoś, kto próbował się... Co tu się dzieje z tym minigunem? Kto próbował się ukryć w pudełku. Tutaj też rozpędził miniguna i prawie kogoś zabił, ale tym samym tak naprawdę wyczerpał całą amunicję i tak jak Daniel dojechał mnie z kilofa, tak i Kamil Ruti dojechał Daniela. Tutaj też ktoś się kitra. Może jak... Patrz, oni się próbowali zakumplować. O, to jest łatwy kill. Nie? Nie ma amunicji. Ty, on zaraz... Kamil! SzparaX znowu. Dobra, znowu obserwujemy Szparaksa, więc mamy jakiegoś farta do tego człowieka. Już raz wygrał dzisiaj. Gdyby wygrał drugi raz, byłoby naprawdę dość ciekawie. Ma dwa shotguny. Tutaj na blisko wydaje mi się nie będzie... Chociaż dobra, no tutaj faktycznie, jeżeli gdzieś mamy się bić na blisko, to prawdopodobnie tutaj, na jachcie, na blisko będziemy się bić. Do strefy trzeba iść, więc zaraz pójdziemy, ale tutaj SzparaX ma dymy i 80 HP. No nie, to będzie łatwy kill. Oj tak, ale było blisko. I kolega przyniósł mu apteczkę, która w tym W tej sytuacji może się przydać dość kluczowa SzparaX. Bardzo dobrze, chociaż granaty też nie wydają się być głupie. No i zobaczymy, już tylko 30 osób, albo aż 30 osób. Wydaje mi się, że z każdym kolejnym meczem tutaj te dymy na tym jachcie są troszeczkę mniejsze. No oczywiście pierwszy był totalnym sztosem przez tą strefę. Teraz już ludzie troszeczkę bardziej grają zachowawczo, prawdopodobnie dlatego, że wiedzą, że to jest ostatni mecz i ostatnia szansa na zdobycie 100 zł. No i oczywiście pokazanie się w odcinku jako niesamowitego gracza. I tam misiu Deadpoolowy jednak zdołał uciec. Uuu, SzparaX, to był dobry strzał, ale... No okej, te też nie były... Co robi SzparaX? No jest jakiś odpalony, widzowie. Tutaj wszystkich pokonywuje. I już tylko 20 osób, albo aż. Tam jest druga apteka i SzparaX ją w tym momencie zobaczył. Ja bym też na miejscu Szparaksa zobaczył, czy może helikopter nie lata gdzieś na górze, bo to na pewno będzie dość problematyczne w końcówce. Jednak nawet jeśli ktoś weźmie helikopter i po prostu będzie na samej górze, tutaj jest na tyle mało karabinów. SzparaX wyciągnął, nie wiem, chyba z 16 osób z tych motorówek. Chyba nadamy mu taki przyimek, przydomek. Pogromca motorówek. Ej, no ale w tym momencie cały jacht praktycznie stoi, 17 osób żyje i zaczyna się kamperka, więc to jest całkiem inna gra niż poprzednie. A SzparaX wyhaczył kogoś w wodzie kryjącego się, ale tutaj, no ciężko. Ja w wodzie nie lubię trafiać, co pokazałem na turnieju streamerów. Proszę mi nie przypominać. Czyżby kolejny killek na koncie Szparaksa? Oj tak, nie wiem ile już ich ma, ale z 10 to minimum. Strefa przyszła, ktoś prawdopodobnie wyskoczył z helikoptera, tylko gdzie się podział? Wydaje mi się, że strefa mogła go po prostu zabić. A no i zostało 8 osób. W tym momencie dwie apteczki wydają mi się być totalnie wygraną, a tutaj gdzieś zaraz obok tak naprawdę ktoś jest. I ktoś się leczy. Tutaj SzparaX też bierze aptekę, tylko nie, SzparaX nie może tego przegrać. Może to przegrać. Wygrał to, ale czy zdąży wziąć aptekę? Wydaje mi się, że może nie. Tutaj były dwa bandaż gany. Dobra, w tym momencie na pewno SzparaX będzie w stanie wyleczyć się na tyle, tylko ja bym zbudował jednak tą jedną chociaż ściankę, bo wiemy, że tam na górze ktoś jest. No dobra, SzparaX w tym momencie wygląda doskonale. Ma dwie apteki i dwie bandażownice. To musi wyjść. Ktoś jest tuż obok i ten ktoś też prawdopodobnie ma dwie bandażownice i do tego C4. Moi drodzy, tutaj Dobra, padł. Padł! I to był ten pan z bandażownicą. Jeżeli SzparaX ma teraz trzy bandażownice, czy wy to rozumiecie? Tak czy siak, wydaje mi się, że SzparaX w tym momencie jest po prostu ostatnim człowiekiem na tej wyspie. Zostawił aż trzy bandażownice po to, żeby, nie wiem, znaleźć ostatnią osobę. Tak, jego plan to jest chyba po prostu pójść z dwoma brońmi i wygrać. Ale ostatni kolega, no nie wiem, co mam o nim powiedzieć. To wygląda na to, że SzparaX wygrał. No i moi drodzy, ja wiedziałem, że Szparaksa sprawdzać nie muszę, ale faktycznie SzparaX poleciał, zrobił 14 killi i pod koniec były tak naprawdę 3 osoby na jachcie. Ja cały czas byłem pewien, że jest tylko SzparaX i ten kolega z C4, no ale prawdopodobnie ten kolega zmarł szybciej niż SzparaX, czy nie? Ej, nie! Czyli to nie SzparaX wygrał, tylko Komor? Ej, na to wygląda! Patrz, tutaj SzparaX próbował go gonić, ale Komor po prostu sobie uciekł. Miał jeszcze całkiem sporo życia i to Komor jest ostatnim graczem na jachcie. I Komor również wylądował na jachcie, więc ja jestem naprawdę pełen podziwu i w szoku, bo byłem pewien, że SzparaX znowu, znowu wygrał. Niestety Komor również mikrofonu nie ma, ale Komor również wygrał 100 zł. Powiem ci, totalnie mnie zaskoczyłeś, bo byłem pewien, że SzparaX wygrał drugi mecz, ale jednak ty byłeś dłużej. Więc sprawiedliwie, oczywiście, jeżeli Komor ma jakiś kanał na Instagramie, YouTubie czy coś, to będzie w opisie, stówka leci dla niego. No i dziękuję jak zawsze za nieoszukiwanie.